W tym wideo chcę pogadać o top pięciu elementach skutecznej strony internetowej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Bo jeżeli chcesz zwiększać konwersję na swojej stronie, to ona powinna mieć konkretne bardzo rzeczy. Po pierwsze, szybkość ładowania. Strony, które ładują się szybko, mają wyższy wskaźnik konwersji. Kropka. Responsywny design. Strona musi płynnie działać na każdym urządzeniu, od komputerów stacjonarnych przez tablety po smartfony. Po trzecie, jest to wyraźne call to action. Jasne i atrakcyjne wezwanie zachęcające użytkowników do tego, żeby po-, wykonali jakąś interakcję, żeby wiedzieli, w którą stronę się kierować. Kolejna z tych rzeczy to jest personalizacja treści. Dopasowanie do indywidualnych potrzeb użytkowników. Dzisiaj mamy A I, więc strona może generować treści bezpośrednio pod to, czego oczekuje dany klient. No i bezpieczeństwo danych. Certyfikat S S L to jest niezbędne minimum, tak samo aktualizacje budujące zabezpieczenia, łatające luki w systemie. Zadbaj o to, aby elementy, które budują Twoją stronę, przynosiły Ci realne korzyści. Skontaktuj się z WBIZNES po bezpłatną wycenę i dowiedz się, jak możemy zbudować stronę właśnie ukierunkowaną na konwersję, która będzie narzędziem biznesowym.